Olej rzepakowy jest jednym z najlepszych olejów dostępnych na rynku, a to dlatego, że aż 90% jego składu to są nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3 i omega-6, czyli te tłuszcze, które w naszej diecie powinno być najwięcej. Omega-3 korzystnie wpływają na profilaktykę chorób układu krążenia, poza tym wpływają na leczenie niektórych nowotworów, obniżają również poziom złego cholesterolu dzięki zawartym sterolom roślinnym, zawierają również spore ilości witaminy A, E oraz K. Niektóre osoby eliminują ten olej ze swojej diety, a to z powodu glifosatu, któremu przypisuje się wiele różnych niekorzystnych właściwości zdrowotnych i negatywnego wpływu na nasz stan zdrowia. Natomiast badania naukowe nie są jednoznaczne w tym temacie i nie potwierdzają jednoznacznie negatywnego wpływu na nasze zdrowie. Warto wspomnieć, że wyższą toksycznością ostrą, czyli taką, która nam bezpośrednio może zagrażać nawet życiu, charakteryzują się takie substancje jak nikotyna, kofeina, witamina D, a nawet aspiryna czy sól kuchenna. Ilość glifosatu uznana za bezpieczną została określona na 10 mg na 1 kg oleju, natomiast dzienna dawka dla człowieka zupełnie bezpieczna to jest 32,5 mg dla osoby ważącej 65 kg. Jeżeli więc mamy maksymalne stężenie glifosatu w oleju rzepakowym, to dziennie możemy spożyć bez narażenia zdrowia ponad 3 kg oleju rzepakowego. Poza tym glifosat jest bardzo słabo przyswajalny, jedynie 20% glifosatu może się przyswoić z przewodu pokarmowego i jest do tego bardzo dobrze metabolizowany, aż 75% jest wydalany z moczem w ciągu 7 dni. Ponadto glifosat nie rozpuszcza się w tłuszczach, więc jego pozostałości nie znajdziemy w oleju, który wytłoczymy, tylko w wytłokach, które pozostają po wytłoczeniu oleju z nasion. Dlatego o ile stwierdza się obecność glifosatu w samym rzepaku, w nasionach, jest to ilość też dopuszczalna, o tyle nie stwierdza się obecności glifosatu w oleju rzepakowym, czy to rafinowanym, czy nierafinowanym. Ponadto najnowsze rozporządzenie Unii Europejskiej z poprzedniego roku wskazuje, że glifosat może być używany jedynie jako środek chwastobójczy i jeżeli glifosat zostanie stwierdzony w jakiejkolwiek ilości w nasionach rzepaku, powinien być taki produkt odrzucony przez tłocznię oleju. Warto wspomnieć, że olej rzepakowy regularnie jest badany przez Państwową Inspekcję Sanitarną na właśnie obecność glifosatu i nie stwierdza się obecności glifosatu w tego typu olejach. Biorąc pod uwagę skład oleju rzepakowego, czyli obecność tych tłuszczy korzystnych, które chcemy mieć w diecie przeważającą ilość, jak i niską obecność tych tłuszczy nasyconych, które należy eliminować. Poza tym przydatność oleju do spożywania zarówno do smażenia, jak i na zimno, uważam, że olej rzepakowy powinien być pierwszym wyborem oleju dla każdego Polaka. I o ile glifosat jest kontrowersyjnym produktem, o tyle nie stwierdzono jednoznacznie jego negatywnego wpływu na zdrowie, a tym bardziej nie stwierdzono jego obecności w oleju rzepakowym.